Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Mistrzem można być nie tylko olimpijskim jak Kamil Stoch czy świata jak polscy siatkarze, ale w każdej innej dziedzinie życia. Mistrzów w posługiwaniu się językiem angielskim, który w dzisiejszych czasach już tylko formalnie jest językiem obcym, wyłoniono podczas czwartej edycji gminnego konkursu Master of English w Pcimiu. Do lingwistycznej rywalizacji przystąpiło 5 drużyn. Szkoła Podstawowa nr 1 w Pcimiu, Szkoła Podstawowa nr 1 w Stróży, Szkoła Podstawowa nr 3 w Stróży, Szkoła Podstawowa w Trzebuni i gospodarze, czyli Szkoła Podstawowa nr 3 w Pcimiu.
3 minuty, czas start.
Zaczęliście od tego, czego nie mogło zabraknąć dzisiaj, czyli o pytań o świętego Patryka, bo w końcu dzisiaj narodowe święto Irlandii.
Oczywiście data, termin dzisiejszego konkursu został nieprzypadkowo wybrany. Skoro nam się tak udało, dlaczego nie? Święto Świętego Patryka jest świętem znanym, coraz bardziej znanym u nas również w kraju, więc myślę, że można go propagować spokojnie.
To były pytania czysto wiedzowe, ale ten konkurs nie polega tylko na sprawdzaniu wiedzy, na takim klasycznym sprawdzaniu wiedzy.
W współczesnym świecie, który oferuje dzieciom tyle różnorodnych atrakcji, również przede wszystkim tych wirtualnych, uważam, że nauczyciel musi dostosowywać jakieś swoje formy i metody nauczania po to, aby to nauczanie stało się atrakcyjne, nie stało się jakąś rutyną. Stąd też różnorodność dzisiejszych konkurencji, które myślę w różny sposób sprawdzają wiedzę, a jednak ją sprawdzają.
Teraz wskazujecie kolejną szkołę, która będzie odpowiadała.
Podstawową numer 1.
Bardzo proszę. Szkoła Podstawowa nr 1 w Pcimiu. Jak nazywa się patron zakochanych?
Młodzi specjaliści muszą troszkę mówić w języku angielskim. Za chwilę będziemy też mieć konkurencję, która będzie sprawdzała ich znajomość, zdolność rozumienia ze słuchu. Muszą być obyci oczywiście z kulturą Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii. Czyli tak po trosze wszystko. Uczniowie zaraz na wstępie dostali pytanie odnoszące się do święta dzisiejszego. Mieli przeczytać krótki tekst i na jego podstawie odpowiedzieć na pytania dotyczące świętego Patryka właśnie. Później uczniowie w formie teleturnieju słynnego, znanego, myślę wszystkim 1 z 10, odpowiadali na pytania dotyczące świąt.
Nie, chodzi nam o wysoki słup z długimi wstążkami, wokół którego dzieci tańczą i śpiewają.
Następnie sprawdzaliśmy ich wiedzę gramatyczną takim króciutkim testem.
I na końcu pokazywali czynności życia codziennego. No, mamy jeszcze w planie bardziej zabawowe tym razem formy, mianowicie koło fortuny, czy też grę planszową. To jeszcze przed nami.
Tegorocznymi Masters of English, czyli najlepszą drużyną konkursu, okazała się drużyna z Szkoły Podstawowej nr 3 w Stróży, wyprzedzając Szkołę Podstawową nr 1 w Pcimiu oraz drużynę gospodarzy Szkołę Podstawową nr 3. Co było najtrudniejsze podczas tego konkursu, który udało Wam się wygrać?
Najtrudniejsze to było chyba raczej dla mnie to było najtrudniejsze wabank, bo jakoś się wtedy najbardziej stresowałem, że tutaj mogę sobie albo stracić punkty, albo zyskać punkty i przez to się jakoś najbardziej denerwowałem.
Dlaczego warto uczyć się angielskiego i właśnie rywalizować w takim konkursie?
No według mnie dlatego, że to jest po prostu potrzebne. Można wyjechać gdzieś za granicę, dogadać się z kimś. Właśnie też na takich konkursach można też bardzo dobrze sprawdzić wiedzę swoją i po prostu kształcić też. I według mnie to jest naprawdę ważne właśnie ten język angielski, bo to jest dość prosty język, uznany już i można łatwo się tym dogadać, jak większość tak, dość sporo naprawdę w szkołach się tego uczy języka i większość pojedzie się gdzieś za granicę, nieważne czy to do Anglii, czy to do Niemiec, do Rosji, czy gdzieś, to po prostu można po prostu się dogadać tym językiem i jest dużo łatwiej.
Która z konkurencji była najciekawsza Twoim zdaniem?
Najciekawsza według mnie to była to 1 z 10.
Dlaczego?
No bo można było poznać, jak jest też w tej telewizji innej i w ogóle ciekawa była.
I życzę Wam dalszego rozwoju, dalszego zdobywania umiejętności, rozwijania swoich zdolności.
Warto było wystartować w tym konkursie?
Tak, no nauczyliśmy się dużo nowych rzeczy i dostaliśmy prestiżowe nagrody.
I doszliśmy do pierwszego miejsca. Im szczególnie dzisiaj będziemy gratulować. To jest Szkoła Podstawowa nr 3 Stróż. Gratuluję jeszcze raz serdecznie i przypominam, to jutro.